Wielkie Halo.
Naszymi dzisiejszymi rozmówcami są młodzi muzycy z równie młodego zespołu rodem z Gorlickiego. I tym sposobem powiedziałam wszystko i nic, dlatego sami się panowie przedstawcie.
Dawid Drąg z liveD.
Tomasz Sztaba, liveD, zespół. <laughs>
Tak chciałam wiedzieć, jak to ładnie wymówicie. Dokładnie o to mi chodziło. Dzień dobry. Witamy was w naszych redakcyjnych progach i zaczynamy. Zaczynamy od takiego pytania, które jest dla mnie najważniejsze i myślę, że nie tylko dla mnie. Jaką wy właściwie muzykę gracie? Bo po przesłuchaniu waszej płyty ciężko określić jednoznacznie gatunek, ale być może to ja się nie znam.
Właśnie to jest też ciekawe, bo trochę rocka, trochę metalu, trochę jeszcze innych może inspiracji. W sumie to
No, chcieliśmy zrobić taką różnorodną płytę, bo naszym zdaniem tak sztampować i układać się trochę pod gatunek, no to jest, to jest nuda po prostu. W obecnych czasach ludzie eksperymentują dużo. My jakby jeszcze nie mieliśmy takiego manewru, żeby eksperymentować między jakimiś takimi skrajnymi gatunkami, dlatego stwierdziliśmy, że pójdziemy od rocka, przez grunge, po jakieś takie cięższe, właśnie bardziej metalowe y, utwory. Y, no i no mówię, no każdy coś dla siebie znajdzie, tak mi się wydaje. No, jest.
w ogóle to, to jest chyba też historia zespołu. Znaczy ogólnie różnych składów, bo u nas to się często zmieniało i teraz dopiero jest tak bardziej stabilnie. I w sumie graliśmy, znaczy grałem na początku punk rock, potem tam był rock, metal i, i tak dalej. Wszystkie te naleciałości po prostu jako tako zostały i no chcąc nie chcąc w sumie tam y, słychać trochę z tego coś na przykład.
Zebrane. Tak. Czyli tak to miało, ta, to poeta miał na myśli, tak to miało wyglądać.
Niektóre właśnie tam kawałki jak na przykład Conscious czy Fred mają takie naleciałości bardziej na przykład punkowe. W ogóle ta płyta była też tworzona właśnie, bo wydaliśmy płytę niedawno.
Tak.
<laughs> Ta płyta była właśnie tak y, tworzona bo dosyć długo i z, też były inspiracje ze starszego materiału trochę i myśmy je przerabiali tak jakby na nas nowych.
Powiemy o tym.
Tak, na, nowa interpretacja była po
<laughs>
Mhm.
prostu zrobiona wszystkich utworów. Całość no, nagrywaliśmy przez około dwa lata. Yy, I też właśnie kwestia tego, że yy, jakby przez... Można usłyszeć, że to było nagrywane długi czas, prawda? Tam yy, czy, czy Fallen wyszło jakoś właśnie, yy, bo to był singiel, yy, on wyszedł w dwa tysiące dziewiętnastym roku w listopadzie.
A na przykład Clue, czyli ostatni utwór, nagrywaliśmy jakoś pod koniec lipca, czyli zaraz przed jakby wydaniem całej płyty. I też właśnie słychać jakby ten, tą różnicę, słychać różnicę po prostu.
Zdecydowanie. Singiel nie zapowiadał tego, co będzie na płycie.
Tak.
Tak, zdecydowanie.
No w ogóle też do tego singla na płycie jest w ogóle inny wokal nagrany, dru- drugi raz jest bardziej przeczyszczone, że tak powiem. W ogóle tutaj jest też ciekawe, bo wszystko nagrywaliśmy tak homemade, w ogóle nie było ingerencji jakiejś studia czy coś, tylko ze swoich doświadczeń jakby yy, robiliśmy tę płytę i w sumie na darmowych programach i tak dalej, także było <laughs> ciekawie, bardzo dużo więcej pracy na pewno.
A w ogóle powiedzcie, skąd pomysł na wspólne granie? Bo wy nie jesteście ludźmi z łapanki, na pewno, którzy dwa lata temu, czyli wtedy, kiedy powstał wasz zespół, wymyślili sobie, tak będziemy grali razem. Więc jak to wszystko się zaczęło?
No to dobra, to może ja opowiem, bo w sumie zaczęło się to trochę, chłopaki mieli w pewnym momencie taki kryzys, można powiedzieć, tam składowy, nie będziemy
No, że się posypali ludzie i tak
Żeby nie było, że tylko
jakoś tam
dalej.
kobiety mają kryzysy, tak, dokładnie.
<laughs> Tak, zespół też miał kryzys. No i my się jakoś tak znaliśmy. Ja, ja byłem w klimacie, ale nie grałem na żadnym instrumencie. No to przy pewnej imprezie, tam to był, nie, nie, to było Halloween.
Twoja osiemnastka chyba? Halloween? A, może.
Tak, to było to Halloween, <laughs> gdzie, <laughs> gdzie po prostu chłopaki stwierdzili, że a, idziesz do domu, to weź sobie bas, nie?
<laughs>
No i ja sobie wziąłem ten bas, coś tam zacząłem ćwiczyć. Później właśnie wyszło jak wyszło u chłopaków, no i dołączyłem. Zaczęliśmy się tam ogrywać. Mi tak na początku średnio szło, w sumie dalej średnio idzie, ale jakoś tam...
A, tam dobrze jest.
<laughs>
Nie no, dobrze jest, bardzo szybko post-, szybki postęp Dawid zrobił.
A wy jesteście wszyscy samoukami?
Tak.
Tak, no. Znaczy ja miałem tak może z pół roku lekcję na gitarę.
Nie, nie.
Ale wokalnie w sumie raczej sam, tam z internetu i
Okej.
Tak.
takie właśnie.
No głównie internet, jakieś taby na tej zasadzie. No i później właśnie tak latem dwa tysiące dziewiętnastego roku stwierdziliśmy, że no to dobra, to ruszamy. Zaczęliśmy właśnie, wtedy powstał ten singiel Fallen, później właśnie go wydaliśmy, no i później przyszedł, no dobra, no to co dalej? No i stwierdziliśmy, że chłopaki tam zagrali kilka tych swoich kompozycji, które już mieli wcześniej, troszkę je przerobiliśmy, część nie miała tekstu, więc dopisaliśmy teksty. No i tak z biegiem czasu po prostu to nagraliśmy i jest.
Okay. Patrząc na zdjęcie profilowe waszego zespołu, pierwsze co przyszło mi na myśl, to każdy z innej parafii. Czy to faktycznie tak jest, że wy jesteście zderzeniem takich silnych charakterów i przez to jest na próbach ogień? Czy jednak gracie, nadajecie na tych samych falach, a obrazek to jest tylko taka gra pozoru?
Znaczy ogólnie jest tak, że <laughs> trochę faktycznie tak jest, że każdy <laughs> trochę jakby co, czego, no może nie czego innego, ale gatunkowo upodobania nasze są trochę różne.
Mhm.
Yy, to, no troszkę się różnią od siebie.
Ścieracie się czasami, tak?
Yy, tak, ale
Prawda.
To jest w sumie spoko, bo właśnie dlatego wychodzi tak troszkę alternatywnie, bo Dawid tam trochę z metalu dorzuca, tam cięższego i tak dalej.
Mhm.
Ja tam trochę z rocka, trochę z metalu takiego heavy, tam Wojtek trochę z grunge'u, trochę z rocka też, no nie?
Tak.
Znowu Grzesiek lubi takie szybsze trochę rytmy, takie bardziej rockowe, punkowe, ale no w sumie no Grzesiek to wszystkiego słucha też. Tak po black metal w sumie nawet, także jest różnie, no. <laughs> I dobrze w sumie, bo tak wszystko się jakby scala ze sobą.
Ale dogadujecie się, więc czego efektem jest płyta, która, która ujrzała światło dzienne w sierpniu tego roku. I chciałam zapytać, jak się przyjęła? Ile ma w serwisach streamingowych odsłuchań?
To Dawid jest tutaj taki <laughs> stat- statystyczny, taki bardziej.
Tak. Dokładnie. Czy ogólnie płyta to było super yy, i my kompletnie jakby tego nie, yy, nie zamierzyliśmy, zamierzyliśmy. Yy, w jakoś w kwietniu tego roku wypuściliśmy takiego posta ze zdjęciami na Instagrama i w sumie na Facebooka yy, z datą siódmego sierpnia.
Mhm.
Stwierdziliśmy, że zrobimy taką datę, po prostu w ciemno rzucimy, bo też ludzie zawsze, każdy koncert, gdzie graliśmy, cokolwiek robiliśmy, było gdzie ta płyta, nie?
No właśnie. No.
No więc stwierdziliśmy, dobra, to już ustalimy termin, żeby się w końcu zebrać i to skończyć.
To jeszcze też, żeby się tak zmobilizować dodatkowo, żeby faktycznie tego siódmego sierpnia już była ta płyta gotowa, żeby się nie rozwlekło to po prostu w czasie.
Mhm, tak. Mhm.
To swoją drogą właśnie, bo
Tak. I, no i właśnie, i później okazało się, że u nas właśnie w Uściu siódmego sierpnia był fest, więc stwierdziliśmy,
Mhm.
się tak przypadkowo złożyło po prostu, nie?
no to co? Uderzymy, zrobimy sobie premierowy koncert przy okazji premiery płyty. No i ludzie, ludzie naprawdę odbiór w ogóle był, no wiadomo, część ludzi, no to wiadomo jak na wsi, ale y, duża część po prostu była w szoku, nie? Że coś takiego powstaje, bo oni gdzieś tam właśnie wcześniej słyszeli chłopaków jeszcze za tych wcześniejszych czasów, gdzie to granie było bardziej takie prymitywne. Yy, I po prostu no, byli w szoku, że, że przede wszystkim progresu i w ogóle, i że no, wypadło to w miarę dobrze. Jeśli chodzi o samą płytę, no to głównie właśnie uderzyliśmy te streamingi, prawda? Bo chcieliśmy, żeby, no jednak trzeba się przystosować do rynku.
Mhm.
W tych czasach.
Teraz tak, teraz mam wrażenie, że, że głównie leci streaming, ewentualnie teraz też wróciły winyle strasznie do łask.
Tak.
No ale żeby produkować winyle, no to jeszcze nas nie stać.
Wiadomo. <laughs> Okej.
<laughs> więc, więc na razie, na razie wyszedł streaming.
Działamy na tym, co mamy, tak.
Dokładnie.
Także
I?
I, i tam jakiś, jakaś limitowana jakby część, prawda, mamy takich fizycznych kopii dla, dla znajomych, dla, dla jakichś tam fanów.
No.
I no i w sumie naprawdę nieźle. No jeśli chodzi o odbiór, y, mamy też taki, ja też chłopakom zawsze powtarzałem, że ważna jest taka efekt y, jakby jakościowa widownia, żebyśmy mieli jakiś feedback, że te liczby, które nie wiem, sobie tam kupimy, czy ludzie kupują, to tak naprawdę nie mają przełożenia na to.
w sensie, jeżeli chodzi o te promocje tam na przykład na Facebooku czy
Jasne.
Tak.
coś.
Tak.
I to wszystko działa po prostu w taki sposób.
W sumie to jest też, ale bardziej, bardziej priorytetową, tak właśnie priorytetem naszym jest właśnie trafiać do ludzi tutaj, jakby to powiedzieć.
No takich, y, takich, którzy chcą nas słuchać, którzy chcą właśnie wyrazić jakąś opinię, ewentualnie właśnie co możemy poprawić, bo często też Słyszymy, jest fajnie, ale to i to moglibyście jeszcze zmienić albo poprawić, jeśli chodzi o jakieś kwestie techniczne, kwestie jakościowe.
No. O, naj, najbliżsi fani są najważniejsi, także <laughs> żeby po prostu...
Tak.
Czyli wy jesteście otwarci na takie, no to moglibyście poprawić, zróbcie to
Tak, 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 no.
Tak.
inaczej. Fajne jest też to, że nie zrobiliście kroku do tyłu w kwestii festynu, no bo wiele takich zespołów waszego pokroju by powiedziało, ale na festynie.
Ale
A już były komentarze, <laughs> ale nie wiem, nie robimy sobie tam specjalnie czegoś z tego, bo w sumie graliśmy tam po prostu jakby nie patrząc dla swoich tutaj, no w Uściu, w naszym gminie, dla powiatu, po prostu tutaj, no i dużo osób przyszło właśnie znajomych, właśnie i też się zdziwili, jeżeli chodzi o progres.
Ważne było, żeby się pokazać. Mhm. Mhm.
Ogólnie odbiór był bardzo, że tak powiem, spoko.
Super. A co uważacie za swój największy muzyczny sukces?
W sumie nie wiem, no płytę na pewno.
A półfinał Antyfestu, Antyradia, tak? Bo tam dostaliście się,
Też, też byliśmy, no.
to nas zdziwiło.
tak?
Naprawdę to nas...
No bo tak wrzuciliśmy po prostu spontanicznie to i nie wiedzieliśmy, że w ogóle nas dadzą do tego półfinału, że tak powiem, że dostaniemy się <laughs> aż tam, nie?
Ale w tym roku ogólnie, mo- moim zdaniem, to był taki glow up dla nas, bo y, i jakby w maju zagraliśmy na y, rajdzie Politechniki Krakowskiej.
No właśnie, powiedzmy też o tym.
Tak, graliśmy, graliśmy w, w kwadracie, co było, no ja tam chodziłem jeszcze dwa lata temu na studiach na koncerty, prawda?
Mhm.
Mm, i jakichś naprawdę znanych zespołów, który, którzy są dla mnie idolami, a no kurczę, znaleźliśmy się na tej scenie po prostu, gdzie no jeszcze to było dużo bardziej stresujące, bo zamiast publiczności, która jakby daje feedback, bo zawsze te, ten feedback od publiczności jest, że po prostu chce się dać czadu, prawda?
Mm. O Jezus, naprawdę.
To była czwórka jurorów i dziesięć kamer. I to było po prostu...
I to takich dużych kamer, nie? <laughs> I po prostu, nie wiem, miałem taką tremę, taki stres jeszcze na tej scenie, było tak strasznie gorąco, że...
Czyli to bardziej stresuje niż y, pod sceną pełno ludzi, tak?
Oczywiście.
Tak, nie, jak jest pod sceną pełno ludzi, to jest właśnie ta energia, jest fajnie się gra, czuje się ten czad jeszcze jak jest y, y, no, energiczna <laughs> publiczność, to w ogóle już.
Mhm.
Tak, a tu, tu siedzi czwórka ludzi i tylko widać, jak wyciągają telefony, ktoś ewentualnie coś nagra.
No, rozmyśla, kontemplacja i tak dalej.
Tak. I zastanawiacie się, ale no co, co oni myślą, prawda?
<laughs>
No dobra, to jak powiedzieliśmy o tym nasz, waszym największym sukcesie, największych sukcesach właściwie, to powiedzmy, co sprawiło wam największą trudność do tej pory.
Mm, największą trudnością... Największa trudność nadal to, są, to jest właśnie organizacja koncertów.
Mhm.
Mimo wszystko wydaje mi się, że, że z tym jest po prostu, no jeszcze teraz jest pandemia. Tak jak mówię, też ten koncert jakby nie był, te, on był też trochę z potrzeby, bo jednak mimo wszystko bardzo ciężko było coś zabukować, bo no duża część wydarzeń prze, jakby jest przenoszona z roku poprzedniego i no to, to nam sprawia też taką trudność, no szukamy jakiegoś ewentualnie promotora, który nam po prostu pomoże to robić za, prawda, za coś, za, za jakieś wynagrodzenie, bo no wiadomo, no jeżeli ktoś po prostu może to załatwić, no to jest też
No właśnie.
No.
inaczej.
Ciężko się przebić, tak?
Właśnie, nie ma co się oszukiwać, drugim problemem, chyba większym, są pieniądze po prostu.
Okej.
Nie ma co się oszukiwać, bo jednak no też na niektóre rzeczy nas po prostu nie stać, na jakieś większe promo i tak dalej.
Bo wy to robicie wszystko własnym
Tak.
Tak, <laughs> bo to wszystko tak wyszło w sumie.
sumptem, tak?
Motywacja, a składamy się na interfejs audio na przykład, no nie? I się złożyliśmy i mogliśmy dzięki temu tam płytę nagrać po prostu. Na wszystkie rzeczy tam się składaliśmy i tak dalej sami. <laughs>
Yy, przed rozmową wspominaliście, że pracujecie nad drugą płytą. Powiedzcie coś więcej o tej płycie. Kiedy premiera?
Znaczy premiera to nie jest na razie jeszcze ustalona, dopiero wszystkie te nowe piosenki, kawałki są w fazie takich przygotowań, że tak powiem, komponowania i no i tyle w sumie
Mhm. Mhm.
Znaczy, głównie tak.
właściwie.
Y, mamy już jakiś zarys, mamy, wiemy na pewno, że będzie to y, płyta, która będzie szła bardziej w y, klimaty właśnie Fallen Waves, takiego, takiego cięższego
Mhm.
Mm.
grania, ale nie będzie też monotonnie na pewno. Mamy też y, bardzo fajny na przykład instrumental, mamy y, no takich dużo utworów, które y, wydaje mi się, że ta płyta będzie bardziej progresywna też.
Mm.
Y, I będzie dużo zmiany rytmów, co właśnie też wprowadził piąty członek naszego
Mhm.
Na razie nie zdradzamy, ale
zespołu. Gitarzysta, będzie to gitarzysta, o, tak? To Tomasz się woli skupić na, na śpiewaniu głównie.
no na wokal tak bardziej zszedłem w sumie.
Tak? I, i właśnie on nam też trochę y, zaszczepił takiego, no też przyszedł z innej bajki, z takiego bardziej właśnie metalu progresywnego i, i on nam też troszkę właśnie pokazał różnych rzeczy.
To, to dobrze, że każdy się skupia na swojej działce, po prostu.
Tak.
No, dokładnie.
Ale robi robotę i prawdopodobnie będzie jak właśnie
No początkiem roku, nie wiem czy to będzie zima czy wiosna, czy się, jak, jak się wyrobimy, zaprezentujemy singiel.
singiel i chcemy od razu klip, żeby był z klipem.
Mhm.
Bardziej multimedialnie, że tak powiem.
Mhm.
Tak, i, i wtedy też będzie jego tożsamość jakby ujawniona.
Wasza dotychczasowa twórczość opiera się na anglojęzycznych numerach. Czy planujecie coś w języku polskim?
To jest, są na razie takie luźne rozważania. Na pewno kiedyś coś się pojawi w języku polskim, to, to wiadomo.
Tak.
I po, po prostu też po tej płycie następnej planujemy też coś bardziej na folkowo zrobić, tak folk metalowo.
Mhm.
Tak, to...
Także też takie inspiracje przyszły.
Mhm.
Może jakieś single się pojawią, ale to jest takie y, luźne po prostu na razie nasze.
Czy trzeba wam datę po prostu ustalić, tak jak było z datą premiery,
<laughs> Tak, i, i zrobimy.
Wiadomo.
koniec!
<laughs> I zrobimy. Nie, właśnie tutaj jest, tak, poznaliśmy, właśnie też głównie w tym roku, dużo jest po prostu fajnych twórców folkowych u nas na terenie i chcielibyśmy właśnie nawiązać do tego. Jeszcze nie wiem właśnie, czy to zrobimy też pod szyldem liveD, czy zrobimy to pod szyldem jakimś innym, ewentualnie jako jakiś osobny projekt, czy, czy właśnie będziemy chcieli to tak mieszać jeszcze dalej. Mm, ale żeby właśnie nawiązać z nimi współpracę.
Nie.
Jest dużo fajnych chórów takich właśnie, y, jeśli chodzi o, o właśnie takie folkowe brzmienia.
Mhm.
Tu też jest super historia tego terenu, więc też byłoby o czym pisać. I wtedy właśnie myśleliśmy, żeby zrobić y, tą płytę po polsku i na przykład, nie wiem, po łemkowsku trochę, żeby to tak fajnie pomieszać. I myślę, że to też by dało oddźwięk, bo wydaje mi się, że tak. Jest na przykład dużo płyt jakichś takich, prawda, polskich, na przykład bałkańskich, tak na przykład Kaja Wragowicz, prawda, że to się tak fajnie, to też fajnie tak zagrało, nie, to połączenie.
Mhm.
Yy, dużo jest, no, jest na przykład też Percival ze Śląska, oni też zagra- yy, zrobili taką yy, folk metalową, oni są ogólnie folk metal robią, no.
Oni w ogóle, na przykład folkowa, folkowa ich płyta, to też właśnie była właśnie Słowianie południowi na przykład, tam z Bałkan i tak dalej, i każdy kawałek po prostu był z innego kraju, w ich języku tam rodzimym.
Super.
Tak samo też mieli różne płyty tutaj właśnie z różnych krajów, że tak powiem.
Tak, no i w ten sposób, mhm.
Narodowości, mniejszości etnicznych i tak dalej, słowiańskich właśnie, bo oni się na słowiańszczyźnie tutaj skupiają, na Słowianach.
I w ten sposób też chcielibyśmy właśnie tutaj nawiązać do tego, że, żeby zrobić właśnie coś takiego. Wydaje mi się, że jeszcze czegoś takiego tutaj na terenie nie było. No i jeżeli byłoby to dobrze wyprodukowane, myślę, że, że miałoby to swój odbiór.
<laughs> A pasuje też tak szerzyć kulturę naszego regionu tutaj, bo jest naprawdę ciekawa i dużo rzeczy się tutaj działo. Także
Ja jeszcze jako dziennikarz, dla którego ważne są słowa, będę, będę jeszcze wrócę do słów. I chciałam zapytać, o co, o co chciałam zapytać? O to, kto jest autorem tekstów.
wszyscy.
A to jest już w ogóle mega ciekawe, tak?
To jest po prostu kto, komu co siądzie, to jest wykorzystywane, o ile jest okej, lirycznie i tak dalej w sumie.
Myślę, że tak.
Także
Zawsze później jest weryfikacja, czy jest dobrze napisane.
no, wszyscy sprawdzają, mają jakieś tam na przykład, nie wiem, uwagi, no to poprawiamy coś po
Yy... Uwagi.
Mhm.
prostu na takiej zasadzie.
A jeszcze chciałabym, żebyście odpowiedzieli na pytanie, które zadałam również zespołowi Dorośli, bo myślę, że to w kontekście y, każdego zespołu jest ważne, a mianowicie to, co chcecie przez swoją muzykę, przez te słowa przekazać światu, co chcecie opowiedzieć swoimi utworami.
Znaczy ogólnie to są takie <laughs> dosyć luźne przemyślenia i tak dalej w tych naszych tekstach.
Mhm.
Mhm. Znaczy właśnie mm, nasze teksty, one głównie, tak można to opisać jako taki pamiętnik nieszczęśliwie zakochanej osoby. Akurat w tym przypadku. W tym przypadku.
Ciekawe.
Znaczy to chodzi o numery poszczególne, bo niektóre się odnoszą, na przykład jeden jest taki trochę polityczny, drugi jest taki w sobie bez sensu.
Tak.
No,
No Fred.
Okej.
no jest taki numer
<laughs>
Fred ma taki bez sensu tekst.
Fred, po prostu ma, ma być taki o, głupawy po prostu, nie?
Taki ma...
O to chodziło.
Mhm.
Na przykład Waves yy, i co tam jeszcze było? Takie Waves i Fallen, nie, i Fly Away mają taki też podobny klimat, taki, nie wiem, jakiejś depresyjności, depresji trochę, jakiegoś tam, nie wiem, zamieszania w głowie przykładowo.
No Waves to jest... Mhm. Tak, ale właśnie...
Fallen to też jest opowieść jakaś i to, to każdy kawałek jest w sumie takim o czymś innym, no nie?
Mhm.
Mhm.
I, I staraliśmy się też właśnie te jakby teksty dopasować do muzyki, że właśnie na przykład ten Fred jest taki y, chaotyczny i w ogóle o wszystkim i ta muzyka też jest taka właśnie bardziej chaotyczna. Y, na przykład ostatni y, utwór Clue, on jest taki bardziej, można powiedzieć, refleksyjny.
Mhm.
Mm, No i tam już ten tekst też jest taki, że, że, że ta osoba musi iść sama i tak dalej, że pogodziła się tam, prawda, z, ze stratą, że wypatruje tam szczęścia w niebie i tak dalej, więc
<laughs> A na przykład, no Conscious przykładowo jest na przykład bardziej punkowy i też ma bardziej polityczny tekst, no nie?
Mhm.
Tam taki kontrast po prostu, że jest wszystko cudownie, wszystko spoko i tak dalej.
Najpierw jest muzyka, czy najpierw tekst?
To jest ironiczne. Mm, pff, raczej, raczej muzyka, no,
w tym przypadku chyba muzyka.
Raczej muzyka.
Raczej muzyka, a później, później leci tekst.
akurat w tym.
Ale u nas też było właśnie to, tak jak wczoraj właśnie tak myśleliśmy nad całą strukturą tego wszystkiego, jak, jak to, jak to, jak to tutaj ogarnąć, że chcieliśmy właśnie też zobaczyć, jak ludzie podejdą, prawda? Tak samo ta nazwa nasza, no to w sumie Tomek coś może tutaj <laughs> powiedzieć.
No nie wiem, no w sumie nazwa <laughs> też dziwna w sumie trochę, no nie, bo tak wszyscy się zastanawiają, o co chodzi też.
Tak.
No z jednej strony tam, jak wczoraj rozmawialiśmy w sumie o tym, tak nad genezą rozkminia, rozmyślaliśmy po prostu, no nie, że w sumie to też się wzięło stąd, że trochę ludzie postrzegają tę muzykę jako takie zło czy coś, bo metal, o.
Mhm. Tak.
<laughs> I też się spotkałem z takimi opinii, opiniami. Jednak większość opinii były, są dobre, no nie, ale też się zdarzały takie po prostu, nie, jeżeli chodzi tam o wcześniejsze nasze granie i tak dalej. Bo od liveD od tyłu to jest devil, diabeł.
Mhm. Okej, dobre, <laughs> dobre.
<laughs> I właśnie tutaj jest na okładce też ten diabeł, <clears throat> ale to też można jakby to powiedzieć...
No, że ludzie...
Każdy też jest trochę zły, trochę dobry i od tyłu właśnie devil, a od przodu tam nawiązanie do tego życia, no nie?
Oczywiście, że tak. Jest taka książka, Dlaczego dobrzy ludzie czynią zło.
<laughs> To jest też ten kontrast taki po prostu.
Tak, dokładnie. No, no.
No, że de- devil od tyłu, no nie? To jest ten diabeł od przodu, to jakby
Tak, wiem. A kto jest autorem e, okładki?
Yy, mój brat.
brat Dawida.
Mhm.
No.
Tak. No i właśnie to też było to, że yy, żeby zobaczyć, czy ludzie właśnie ocenią tak t- książkę po okładce, prawda?
Mhm.
Że a, tu grają ciężką muzykę. Tacy właśnie chodziło o ludzi takich, prawda, z zewnątrz, takich w ogóle nie w klimacie.
Mhm.
No i zdarzyło się parę razy, że, że a, u was to wszystko tylko takie diabły i w ogóle. Mówimy, a słyszałeś płytę? A, a zrozumiałeś teksty? Posłuchałeś tego? I często się właśnie ludzie wtedy zacinają i nie wiedzą, co powiedzieć.
Właśnie też od tego devil od tyłu to jest ten właśnie diabeł na okładce.
Tak.
<laughs> Też tak samo.
A nie myśleliście, tak sobie teraz właśnie pomyślałam, że może wystartujecie w jakimś castingu do jakiegoś programu muzycznego? Nie myśleliście?
Czy w sumie nie rozmawialiśmy nigdy o tym jakoś. Nie, nie było takiego tematu w sumie.
Podpowiadamy, tak.
<laughs>
I na koniec...
Trzeba rozmyślić.
Tak, zdecydowanie. I na koniec mam takie pytanie, hmm, czy traktujecie muzykę jako sposób na życie, czy jednak jako dodatek do życia?
<laughs> To już jest chyba taka yy, na, na nasze raczej prywatne podejście do tego, nie wiem, ja szczerze mówiąc to chciałbym, żeby to był mój sposób na życie bardzo, ale jest, to jest bardzo trudne do osiągnięcia po prostu.
Rozbijamy się o rzeczywistość, tak.
No właśnie, chciałbym bardzo w sumie, jeżeli o to chodzi, bo wtedy mógłbym się bardziej na tym skupić, jeszcze bardziej tworzyć, mieć jeszcze inne jakieś projekty i w ogóle mógłbym żyć tym po prostu.
Tak.
To pozwoliłoby mi żyć po prostu tym, no nie? A tak to, to jednak no, każdy ma swoją tam pracę, swoje tam i tak dalej i to się tak rozbija właśnie, że jest mniej czasu też na to i...
Mhm.
A to po prostu, jeżeli o mnie chodzi, to mnie to bardzo jara i spełniam się po prostu w tym, jeżeli tam tworzę. Teraz Dawid.
Ja, ja dokładnie, ja dokładnie tak
<laughs>
Tak samo.
samo. To jest po prostu no, coś pięknego, tworzyć jakieś takie rzeczy właśnie artystyczne. Yy, I no dopiero to człowiek odkrywa po latach i kiedy już tam sobie, prawda, obrał jakąś drogę, nagle pojawia się coś takiego i jest takie, aha, to jednak nie było to i, i tak, i trzeba, trzeba iść w to po prostu i no chcielibyśmy kiedyś po prostu tak żyć po prostu tym, a nie jakimiś tam, prawda, yy, takimi, nie wiem, pracami, które są no mało satysfakcjonujące.
Powiedzieli starsi panowie, no.
No, właśnie o to chodzi.
Kiedy najbliższy koncert?
Nie wiadomo jeszcze, w sumie nie było terminu jakichś obranych.
Myślę, że ruszymy
Odpowiedź miała brzmieć, poinformujemy w najbliższym czasie.
A, dobrze. <laughs>
dokładnie w najbliższym czasie, ale myślimy, że coś wiosna, lato będzie prędzej. No teraz skupimy się właśnie bardziej na, na
Też docieraniu się, bo jest właśnie nowy członek zespołu.
Teraz to w ogóle może być różnie z tymi koncertami w ogóle.
No właśnie, to też swoją drogą. Ale to też wiadomo, jak jest nowy członek zespołu, to też trzeba się jakby zgrać po prostu, bo wiadomo, jak ktoś przychodzi nowy, to jest jednak taka rozbieżność.
dograć.
A chcemy, żeby to tak instynktownie wszystko było po prostu na scenie, bo to jest też ważne, że wiadomo, na każdym koncercie jest jakieś niedociągnięcie, które po prostu ludzie nie słyszą, ale yy, właśnie chodzi o ten instynkt, żeby się umieć wyratować z tego.
Mhm. Jasne. No. Mhm.
<laughs> Że jak jest jakiś błąd, to ktoś coś podgra, że tego nie słychać, no nie?
Mrugnąć do siebie, tak?
<laughs>
Tak, dokładnie.
Jest gra.
Albo coś w tym stylu. No. To wi- można się oszukiwać, na, no, tam może mogą inne zespoły mówić, że nie mają błędów, coś tam, ale to jest po prostu nieprawda, ładnie mówiąc. <laughs> Każdy tam.
Dziękujemy Wam bardzo za rozmowę i zapraszamy naszych czytelników, naszych słuchaczy do odsłuchania Waszej płyty. Ci, którzy jeszcze nie widzieli, nie słyszeli, zapraszamy.
My również dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.